Czy to nie jest wspaniałe, że jestem perfekcyjnie zdrową osobą? Moje ciało jest doskonałe. Każda komórka mojego ciała jest idealna i perfekcyjnie zdrowa. To dla mnie normalne, że zawsze jestem w świetnym zdrowiu. To dla mnie normalne, że zawsze czuję się doskonale. Moje ciało doskonale mi służy. Każdego dnia, pod każdym względem czuję się coraz lepiej i lepiej. Czuję się młodo, czuję się zdrowo, czuję się doskonale. Wiem, że zawsze będę żyć w doskonałym zdrowiu. I teraz wyrzucam z siebie wszelkie negatywne przekonania dotyczące mojego zdrowia. Czy to nie jest wspaniałe, że jestem perfekcyjnie zdrową osobą? Moje ciało jest doskonałe. Każda komórka mojego ciała jest idealna i perfekcyjnie zdrowa. To dla mnie normalne, że zawsze jestem w świetnym zdrowiu. To dla mnie normalne, że zawsze czuję się doskonale. Moje ciało doskonale mi służy. Każdego dnia, pod każdym względem czuję się coraz lepiej i lepiej. Czuję się młodo, czuję się zdrowo, czuję się doskonale. Wiem, że zawsze będę żyć w doskonałym zdrowiu. I teraz wyrzucam z siebie wszelkie negatywne przekonania dotyczące mojego zdrowia. Czy to nie jest wspaniałe, że jestem perfekcyjnie zdrową osobą? Moje ciało jest doskonałe. Każda komórka mojego ciała jest idealna i perfekcyjnie zdrowa. To dla mnie normalne, że zawsze jestem w świetnym zdrowiu. To dla mnie normalne, że zawsze czuję się doskonale. Moje ciało doskonale mi służy. Każdego dnia, pod każdym względem czuję się coraz lepiej i lepiej. Czuję się młodo, czuję się zdrowo, czuję się doskonale.
Wiem, że zawsze będę żyć w doskonałym zdrowiu. I teraz wyrzucam z siebie wszelkie negatywne przekonania dotyczące mojego zdrowia. Czy to nie jest wspaniałe, że jestem perfekcyjnie zdrową osobą? Moje ciało jest doskonałe. Każda komórka mojego ciała jest idealna i perfekcyjnie zdrowa. To dla mnie normalne, że zawsze jestem w świetnym zdrowiu. To dla mnie normalne, że zawsze czuję się doskonale. Moje ciało doskonale mi służy. Każdego dnia, pod każdym względem czuję się coraz lepiej i lepiej. Czuję się młodo, czuję się zdrowo, czuję się doskonale. Wiem, że zawsze będę żyć w doskonałym zdrowiu. I teraz wyrzucam z siebie wszelkie negatywne przekonania dotyczące mojego zdrowia. Czy to nie jest wspaniałe, że jestem perfekcyjnie zdrową osobą? Moje ciało jest doskonałe. Każda komórka mojego ciała jest idealna i perfekcyjnie zdrowa. To dla mnie normalne, że zawsze jestem w świetnym zdrowiu. To dla mnie normalne, że zawsze czuję się doskonale. Moje ciało doskonale mi służy. Każdego dnia, pod każdym względem czuję się coraz lepiej i lepiej. Czuję się młodo, czuję się zdrowo, czuję się doskonale. Wiem, że zawsze będę żyć w doskonałym zdrowiu. I teraz wyrzucam z siebie wszelkie negatywne przekonania dotyczące mojego zdrowia. Czy to nie jest wspaniałe, że jestem perfekcyjnie zdrową osobą? Moje ciało jest doskonałe. Każda komórka mojego ciała jest idealna i perfekcyjnie zdrowa. To dla mnie normalne, że zawsze jestem w świetnym zdrowiu. To dla mnie normalne, że zawsze czuję się doskonale. Moje ciało doskonale mi służy. Każdego dnia, pod każdym względem czuję się coraz lepiej i lepiej. Czuję się młodo, czuję się zdrowo, czuję się doskonale.
Wiem, że zawsze będę żyć w doskonałym zdrowiu. I teraz wyrzucam z siebie wszelkie negatywne przekonania dotyczące mojego zdrowia. Czy to nie jest wspaniałe, że jestem perfekcyjnie zdrową osobą? Moje ciało jest doskonałe. Każda komórka mojego ciała jest idealna i perfekcyjnie zdrowa. To dla mnie normalne, że zawsze jestem w świetnym zdrowiu. To dla mnie normalne, że zawsze czuję się doskonale. Moje ciało doskonale mi służy. Każdego dnia, pod każdym względem czuję się coraz lepiej i lepiej. Czuję się młodo, czuję się zdrowo, czuję się doskonale. Wiem, że zawsze będę żyć w doskonałym zdrowiu. I teraz wyrzucam z siebie wszelkie negatywne przekonania dotyczące mojego zdrowia. Czy to nie jest wspaniałe, że jestem perfekcyjnie zdrową osobą? Moje ciało jest doskonałe. Każda komórka mojego ciała jest idealna i perfekcyjnie zdrowa. To dla mnie normalne, że zawsze jestem w świetnym zdrowiu. To dla mnie normalne, że zawsze czuję się doskonale. Moje ciało doskonale mi służy. Każdego dnia, pod każdym względem czuję się coraz lepiej i lepiej. Czuję się młodo, czuję się zdrowo, czuję się doskonale. Wiem, że zawsze będę żyć w doskonałym zdrowiu. I teraz wyrzucam z siebie wszelkie negatywne przekonania dotyczące mojego zdrowia. Czy to nie jest wspaniałe, że jestem perfekcyjnie zdrową osobą? Moje ciało jest doskonałe. Każda komórka mojego ciała jest idealna i perfekcyjnie zdrowa. To dla mnie normalne, że zawsze jestem w świetnym zdrowiu. To dla mnie normalne, że zawsze czuję się doskonale.
Moje ciało doskonale mi służy. Każdego dnia, pod każdym względem czuję się coraz lepiej i lepiej. Czuję się młodo, czuję się zdrowo, czuję się doskonale. Wiem, że zawsze będę żyć w doskonałym zdrowiu. I teraz wyrzucam z siebie wszelkie negatywne przekonania dotyczące mojego zdrowia.